Witajcie na kanale Marin Bikes Polska. Jesteśmy w serii poświęconej rowerom gravelowym. W poprzednich odcinkach powiedzieliśmy sobie o różnicach między stalą, aluminium i karbonem w ramach. W kolejnym odcinku była informacja o rowerach gravelowych przeznaczonych do jazdy po górach i oraz geneza całego kolarstwa gravelowego i MTB. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tej anomalii w rowerowym świecie, którą są opuszczane sztyce z droperem, zwane też powszechnie myk-mykiem w rowerach gravelowych. Po co to komu? Właśnie to jest tak, że jeszcze niedawno wyposażenie zarezerwowane dla rowerów górskich pojawiło się teraz w rowerach gravelowych, ale bądźmy szczerzy, część graveli mocno ociera się o ten segment. Powstała taka korelacja na rynku, że gravele zaczęły coraz bardziej dominować miasta na rzecz rowerów górskich. Przypomnij sobie, jak wiele razy zaobserwowałeś, zaobserwowałaś rower górski, który miał grube opony, miał dokręcony bagażnik, błotniki, światełka, amortyzator 100-120 i jechał on po mieście. Jednocześnie teraz takie rowery powoli są wypierane przez gravele. Z drugiej strony w rowerach górskich, które są projektowane po to, żeby w końcu według swojej nazwy podjeżdżać pod góry, dają się widzieć zębatki głównie jednoblatowe z przodu i to jest zazwyczaj 30-32 zęby, czyli chcąc szybko pojechać w mieście, takim rowerem już tego nie zrobisz. Nie zrobisz tego, ponieważ dostaniesz w pewnym momencie albo hiperwentylacji, albo arytmii serca od prędkości pedałowania i obrotów korbą na minutę. Jednocześnie do takiego roweru nie wsadzisz też większej zębatki typu 36, 38, 40, tak to, jak to jest w tego typu gravelach, ponieważ rozchodzą się widełki na boki, żeby można było upchnąć tam z tyłu piastę w standardzie boost, czyli 148 mm i jednocześnie więcej zębatek na kasecie. I tutaj na biało wjechały gravele. Zatem skoro rowery górskie służą teraz do, jak nazwa wskazuje, jazdy po górach, to mamy boom na gravele. Wszak tych górskich dróg w Polsce jest bardzo mało, natomiast szutrowych tras i dziurawych jest tyle, że można by powiedzieć szczerze, że Polska to nimi chyba stoi, co nie? Ale dobra, wróćmy do tematu odcinka. Po co nam opuszczana sztyca w rowerze gravelowym? Przecież to podnosi wagę roweru. To jest kolejna rzecz, która się może zepsuć w trasie. I najgorsze, jak przyjdzie ci zapakować torbę bikepackingową, no to musisz jakieś adaptery stosować, przejściówki, kombinacje.
A więc zacznijmy od pierwszego pozytywnego faktu w rowerze, który ma tego typu patent. Łatwiejsze wsiadanie i zsiadanie jednocześnie też, jeśli masz duży bagaż. Dodatkowo, będąc w mieście, dojeżdżasz do świateł, opuszczasz te siodełko, te 110 mm albo 80 w zależności od rozmiaru roweru. I co? I dotykasz stopą ziemi, jednocześnie siedząc na siodełku. Przyjdzie ci ruszyć ze świateł, naciskasz wajchę lewej klamkomanetki i wszystko leci do góry i jedziesz dalej. Proste, proste. Wręcz bym zapytał, czemu nikt o tym wcześniej nie pomyślał. Patrz, rower Marin Larkspur 2, rower, który się świetnie w Polsce sprzedaje, ma bardzo wielu zwolenników, a wygląda jak rower miejski, ma górskie komponenty i tego typu sztyce. Zresztą jest film o tym na kanale, jest link do tego w opisie. Fakt drugi. Ten patent jest bez wątpienia bardzo pomocny w trudnym terenie. No zobacz, jeśli jedziesz takim rowerem w większych górach, to jest to twoja tajna broń na wszelkiego rodzaju ultramaratonie. Naciskasz tego typu sztycę, opuszczasz i bez problemu przemierzasz zjazd w dół. A warto też zwrócić uwagę, że rowery, które mają zastosowane takie patenty, mają już odpowiednią geometrię. To jest to, o czym była mowa w poprzednim odcinku. W przypadku główki Gestalta X mamy 67,5 stopnia, w Headlandsie to wynosi od 70,5 do 71,5, więc mamy tutaj jednocześnie ten patent stosowany w rowerach, które są przeznaczone do jazdy górskiej. Ponownie odsyłam do poprzedniego odcinka. Dodatkowo, stosowanie tego typu rozwiązań łączy się też z hasłem Made for Fun, które jest w DNA marki. W ten sposób z roweru wyciskasz najwięcej, ile wlezie. Z roweru możesz korzystać w każdym możliwym terenie i robić na nim różne rzeczy. Jazda w terenie z opuszczoną sztycą pozwala Ci swobodnie przenieść ciężar ciała na tylne koło. Jeśli rower ma potencjał jazdy po wertepach i po górach i po dużych zjazdach, to Twoje poczucie bezpieczeństwa z rowerem, który ma opuszczone siodełko i Ty sobie możesz przenieść balans ciała nad całą ramą i operować swoimi stawami, czy to kolanowymi, czy to łokciowymi i poruszać się zwinnie jak kozica po górach, jest to dla Ciebie ułatwienie, a nie utrudnienie. Jeśli potrzebujesz z takiego patentu korzystać, to wybierasz sobie albo Gestalta XR, albo Headlandsa dwójkę. Jeśli nie jest Ci to potrzebne, no to masz Gestalta dziesiątkę w X-ie albo masz Headlandsa jedynkę, ale rama jest przystosowana do takiej rozbudowy, bo to są te same ramy.
I trzeci, bardzo ważny argument, bądźmy szczerzy, ale jest to bajer. Jeśli ktoś lubi się wyróżniać czymkolwiek w terenie, wśród swoich znajomych, mieć coś nietuzinkowego, unikatowego i coś, co może nawet skorzysta z tego raz na 10 jazd, to można to mieć. A prawda jest taka, lepiej bezpiecznie zjechać z dużej góry i mieć ten patent, niż sprowadzać taki rower. A inni koledzy na gravelach, tudzież koleżanki, będą sprowadzali rower z dużej góry albo będą jechali na zaciśniętych hamulcach. A ty, mając ten patent, opuszczasz sztycę i ciśniesz piękną linią widokową, cieszysz się z tego, że szuter jest pierwszej klasy i kamyczki wylatują tylko spod twoich opon. Napisz w komentarzu, co sądzisz o tego typu patencie, czy w ogóle twoim zdaniem to jest przerost formy nad treścią, szukanie nowych rozwiązań, albo obciążanie rowerów, albo wprowadzanie kolejnej rzeczy, która się może zepsuć. Chętnie poznam wasze opinie i porozmawiamy sobie o tym w komentarzach. Do zobaczenia w następnym odcinku poświęconym Four Cornersowi. Hej!